Słuchajcie, cześć widzowie. Dzisiaj, słuchajcie, jadę McLarenem, bo dopiero co go kupiłem. No, o, dwadzieścia jeden tysięcy. Jadę do domu. Teleportuję się.
Bust a hundred racks, I throw a bring pressure. Thought it was Olympics, way the stripper do a special. One nine four two, get the bad bitches lit. New Chanel purse every time she throw a fit. Drop it to the floor, make your knees touch the toe. I'm on group FaceTime, me and all my hoes.
Kurde. Nie.
You can send me nudes on my mama. Ej, duży ruch na drogach?
Ty, widzowie, em, wy widzowie, kurde, o, no tania jak na McLarenka. Dawaj, kupujemy sobie to. Z czego to jest w ogóle? O. Nie wszystkie kupujemy. Nie będziemy kupować przecież wszystkiego. O, światło musimy kupić czarne. Znaczy nie, niebieskie. Gdzie są niebieskie? Niebieskie. I z tyłu ciemne. A ciemniejsze. Kupujemy to. Kupujemy to. Kupujemy tłumiki fajne. O, podwójne. Dawaj. A dobra, już jest kupione. osiem tysięcy. Fajny ten Mercedes. I w sumie widzowie, na tym już kończymy odcinek. Pa, pa.